Paulina Sykut-Jeżyna już teraz z szczegółami prognozy pogody. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Na zachodzie upały, męczące upały. Czy te, te wysokie, bardzo wysokie temperatury również dojdą do Polski?
U nas jutro nawet trzydzieści trzy stopnie w cieniu, więc jutro będzie bardzo gorąco.
To sporo.
Na horyzoncie też widać w długoterminowej prognozie pogody jeszcze wyższe temperatury, ale nie przez to najbliższe dni. Na to musimy poczekać jeszcze jakieś dziesięć dni. Tak to wygląda w prognozach tych długoterminowych, ale przez najbliższy czas też dosyć niespokojnie, bo wędrówka frontów atmosferycznych i dużo zmian w pogodzie. Zresztą mam wrażenie, że od początku wakacji cały czas bardzo dużo się dzieje, prawda?
Zmienia się, tak.
Raz jest cieplej, później jest upalnie, później mamy gwałtowne burze i w zasadzie nie ma takiego spokoju, bo nawet kiedy jutro będziemy mieć czyste niebo nad Polską, to temperatura miejscami będzie tak wysoka, że będzie uciążliwa.
Nie ma nudy.
Nie ma nudy.
<laughs> To zobaczmy, jak to wygląda w szczegółach.
<laughs> Zapraszam. Nocą trochę nudy i takiej pożądanej. Mam nadzieję, że Państwo odpoczniecie porządnie tej nocy, bo temperatura na to pozwoli. Ta noc będzie ciepła, ale taka komfortowa, można powiedzieć. Temperatura w centrum do piętnastu szesnastu stopni, na południu kraju do czternastu szesnastu. Najchłodniej będzie na północnym wschodzie dziewięć dziesięć stopni. Noc bardzo pogodna, bez opadów. Ze słabym wiatrem, ciśnienie tysiąc dziewięć hektopaskali. Za to jutro w ciągu dnia, co prawda na niebie spokój, słoneczny spokój, będą się pojawiać tylko niegroźne chmury pierzaste, kłębiaste. Niebo w zasadzie będzie niemalże czyste nad Polską, ale temperatura wysoka. Już od samego rana będzie bardzo ciepło na krańcach zachodnich, południowo-zachodnich i w ciągu dnia w cieniu na termometrach zachód, południowy zachód z temperaturą do trzydziestu dwóch do trzydziestu trzech stopni. Będzie bardzo gorąco. Oczywiście odczuwalna temperatura y, może być wyższa od tej na termometrach. My podajemy, pamiętajcie Państwo o tym, temperaturę w cieniu. W słońcu zawsze jest zdecydowanie bardziej gorąco i chronimy się w takiej sytuacji przed tym palącym słońcem, bo jutro będzie ono naprawdę uciążliwe. Nieco chłodniej w centrum dwadzieścia osiem stopni, a znacznie bardziej komfortowo będzie w północnej, północno-wschodniej części kraju, bo tu termometry wskażą od dwudziestu trzech do dwudziestu pięciu, dwudziestu sześciu stopni. Wiatr umiarkowany i słaby na jutro.
No to dużo słońca. To można też korzystać z tego słońca, ale oczywiście z głową.
Oczywiście, że tak, rozsądnie, to tak, to wskazane.
Rozsądnie. Bardzo dziękuję. Paulina Sykut-Jeżyna.
Dziękuję.
My wracamy do Państwa oczywiście jutro o dwudziestej pierwszej, ale już za chwilę wydarzenia wieczorne. Dobrego wieczoru, do zobaczenia.